Witam wszystkich. Każda wyprawa zaczyna się od małego kroku. Dopiero na końcu drogi może okazać się on wielkim dla naszego życia. Jak możecie się domyślać, kolejna część planera dotyczy rozwoju osobistego. Tutaj skupiłem się przede wszystkim na wyznaczaniu celów. Bardzo popularne jest robienie list z postanowieniami na nowy rok. Niestety czasami może okazać się na koniec, że zostaniemy z listą niezrealizowanych celów. W planerze znajdziecie kilka zasad, które pomogą wyznaczyć cele w taki sposób, aby było łatwiej je zrealizować. Zobaczcie sami. Na początku proszę zapomnijcie o tym, co wmawia nam świat. Że im więcej umiecie robić, najlepiej w tym samym momencie, to klucz do sukcesu. Zrobicie wtedy więcej, wasza praca będzie efektywniejsza. Jedna wielka bzdura. Takie działania zmniejszają wydajność naszej pracy, trudniej nam jest dotrzeć do wyznaczonego celu, zmarnujemy przez to więcej siły i czasu. Dlatego w planerze znajdziesz 6 zasad, które pomogą Ci we właściwy sposób wyznaczyć sobie cele. Dobra, ale od czego zacząć? Najlepiej na wyznaczeniu sobie głównego celu na następny rok i skupieniu się na nim. Bądź jak znaczek pocztowy. Trzymaj się jednej rzeczy, aż dojedziesz do celu. Kolejna sprawa. To, jak nazwiesz swój cel, ma ogromne znaczenie. Większość osób zapisuje swoje postanowienia w taki sposób. Nauczę się angielskiego. Jak można zrobić to lepiej? Do końca roku 2023 będę umiał posługiwać się językiem angielskim na poziomie B2. Do dnia 10 stycznia wybiorę technikę nauki, do dnia 20 stycznia wybiorę szkołę i formę zajęć. Do końca stycznia zapiszę się na lekcję próbną. Słyszysz różnicę? Aby w taki sposób rozpisać swój główny cel, możemy skorzystać z roadmapy, która jest w planerze. Oczywiście na końcu możemy zapisać kilka celów pobocznych, ale pamiętajmy, że główny cel musi być ponad wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie.